Harrrr! Nudy! No, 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 nudy!
A! Wow! Hej, hej, ananasie, hej!
Nie jestem ananasem. Nawet nie wyglądam jak on.
Wyglądasz jak ananas, którego język utknął w gniazdku elektrycznym.
<laughs> Jestem Durian, ale mów mi Kolec.
Dupian?
Durian!
Dorian?
Durian!
DeLorean? Tak! Let's go back to the future!
<laughs> Durian! Jestem smacznym, egzotycznym owocem, nie samochodem do podróży w czasie!
Okej, okej, załapałem!
<laughs> Myślisz, że twoje słówka mnie ruszają, gnoju? To mam dla ciebie newska. Nie ruszają.
Ta, wyglądasz na gruboskórnego!
<laughs> Bo nim jestem! Duriany są super gruboskórne! Super twarde!
Serio? A jak bardzo?
Wiesz, nie lubię się przechwalać, ale wiesz, jak ludzie mówią na swoje paznokcie?
Jak?
Że mają być twarde jak ja!
Ekstra!
Mam pracę, w której tnę diamenty własną twarzą! Wow! Ford oryginalnie chciałby ich slogan brzmiał twardy jak durian, ale ich pozwałem, ponieważ ich auta nie są takie twarde.
Wow! No nieźle!
Śmiało, wypluj na mnie pestki. Powaga? Ta!
Eee, chyba jednak tego nie chcesz.
Zrób to!
Okej. Okay.
Nic nie poczułem.
Wow!
Ha! To jakiś przeciąg czy co? Ha! To ledwo łaskocze moją twarz!
Wow! Hej, co jest najtrudniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobiłeś?
To trudne pytanie i takie najbardziej lubię. Trudno powiedzieć, bo jestem bardzo twardy. Kiedyś powiedziałem Bruce'owi Willisowi, że nie podoba mi się jego koszula. Innym razem pokonałem Clint'a Eastwooda w turnieju spojrzeń. Innym razem...
O, o! Kiedyś tak długo prykałem ustami, że aż zemdlałem!
Eee, okej. To raczej nie jest hardkorowe, ale...
Udowodnię ci to!
Ca, nie wątpię, że faktycznie zemdlałeś. Nie musisz mi tego udowadniać. Głuchy jesteś? Nie musisz mi pokazywać tego gówna! Przestań! A, na rany Chrystusa! Wierzę, że możesz prykać tak długo, że aż zemdlejesz, okej? Okay? No i w końcu, trochę ciszy i spokoju. Wow! Co? Miałem straszny sen! O czym był? Nie sądzę, że chcesz to wiedzieć. Co? Myślisz, że mnie wystraszysz? Eee, nie wiem. Dawaj, mów mi, o czym on był? O smoku? O mega strasznym klaunie? O globalnym ociepleniu? Nawijaj!
No, był o nożu!
Co? O tym? Pff, w ogóle go nie czuję.
Wow! No to czynicie to zdrętwiałą czaszką!
<laughs> Nie no, serio, co to ma być? Występy amatorów?
<laughs> Czad! Wszystko git? Ciężko mi stwierdzić, ale chyba tak.
Im więcej, tym lepiej! Dawaj! Pokonam was obu! Wow!
Kurde, i mówią, że to ja jestem twardy. <laughs>
Co? Tylko na tyle cię stać, słabiaku?
Hej, hej, kolec!
Co?
Siekiera!
O, w dupę! Aaa, w ogóle nie boli!
Faktycznie trudno orzech z niego do zgryzienia.
<laughs> To trochę łaskocze?
Wow! Te, kolec! Serio wiesz, jak im dowalić.
A, pomarańcz! Nie zapomnij! Nie zapomnij, jak byłem twardy! A!
Co? Rozpękniejesz?
A!
A! A! Biedny kolec? Ja, ten kolec serio mnie rozwalił. <laughs> A.